To trudno sobie wyobrazić, ale jest związek między trenerem personalnym a fintechem. Jaki?
Dokładnie.
Jaki związek?
Dokładnie. Związek jest taki, że nawet trener personalny pomimo swojego przygotowania zawodowego, fachowości wymaga ochrony prawnej i ubezpieczeń. I zadaniem naszej platformy jest dostarczenie dla nich dedykowanych produktów ubezpieczeniowych, które zapewnią bezpieczeństwo zarówno trenerowi, jak i trenującemu, korzystającemu z usług trenera.
Ale to nie są tylko ubezpieczenia, bo wasza platforma działa już od dłuższego czasu i co do tej pory oferowała trenerom personalnym?
Tak naprawdę najłatwiej sobie wyobrazić Podioom jako asystenta dla trenera personalnego, asystenta, który ma odciążyć trenera we wszystkich działaniach poza realizacją treningu, czyli w kontaktach z trenującymi, w umawianiu się, w rezerwacji usług, w pilnowaniu płatności czy w przeglądaniu historii kontaktów z danym trenującym po to, żeby na przykład zorientować się na temat jego postępów treningowych.
No ale z moich obserwacji, na przykład na siłowni, widać, że trenerzy personalni po prostu otrzymują gotówkę do ręki, no i ją chowają do kieszeni, więc trudno sobie wyobrazić, że będą chcieli korzystać z waszej platformy, która, jeżeli się z niej skorzysta, to powoduje to, że te transakcje są jawne i opodatkowane.
Tak, natomiast my nie wnikamy w sposób, w jaki trener się rozlicza z trenującym, czy trenujący z trenerem.
Mhm.
My tak naprawdę dajemy narzędzie, z którego trener może skorzystać lub nie musi, chociażby do tego, żeby pilnować tych rozliczeń, czy prowadzić historię rozliczeń i saldo, tak, rozliczeń z danym trenującym.
Ale wpłat wasza platforma nie widzi, czyli nie widzicie, że klient trenerowi zapłacił lub nie zapłacił.
Nie, nie. Aktualnie nie. Planujemy taką funkcję. Ona będzie uruchomiona i najprawdopodobniej nie w Polsce, z racji tego, że dopóki w Polsce nie ma wypracowanej normy i kwalifikacji zawodowej trenera personalnego, a za tym idzie również uporządkowanego i przygotowanego dla tej kwalifikacji zawodowej sposobów rozliczeń również podatkowych, no to nie wnikamy w to, w jaki sposób trenerzy się rozliczają. Wiemy, że robią to sprawnie, nie powoduje to problemów na linii trener trenujący, natomiast znamy ich problemy i wiemy, że borykają się z tym, że nie mają, ustawodawca nie nadąża za zawodem, jakim jest trener personalny.
No ale to jest oczywiście perspektywa i to jest możliwe, żeby tak się stało. Tak. Natomiast jeszcze powiedzmy o ubezpieczeniach. Co Państwo oferują za rodzaj ubezpieczenia? To jest ubezpieczenie trenera i jego podopiecznego?
W tej chwili pracujemy nad pierwszym produktem i tym produktem będzie ubezpieczenie OC dedykowane dla trenerów personalnych. Ten produkt będzie również zdywersyfikowany, ponieważ Każdy trener personalny ma trochę inne stopy ryzyka, tak? Która wynika i z jego doświadczenia zawodowego, i z jego przygotowania do zawodu. I dzięki narzędziu Podioom my będziemy w stanie trenerów skategoryzować i tak naprawdę przypisać im konkretny produkt.
Ale co konkretnie się ubezpieczacie? Czy to, że coś jego podopiecznemu się stanie, dlatego że trener zlecił mu niewłaściwe ćwiczenie? Czy też sam trener jest ubezpieczony?
To jest ubezpieczenie odpowiedzialności trenera względem trenującego. Czyli tak naprawdę ubezpieczamy trenera w sytuacjach takich, gdzie trenujący wykona na przykład źle ćwiczenie pomimo prawidłowych wskazówek, tak?
Mhm.
Ewentualnie, co się czasami zdarza, trenujący ukrywa jakieś przewlekłe schorzenia, o których powinien poinformować trenera, a w konsekwencji których i w konsekwencji prowadzonego treningu no, mogą nastąpić jakieś nieszczęśliwe następstwa.
Mhm.
Jest to tyle istotne, że ta świadomość prawna w społeczeństwie znacznie wzrasta. Trenujący są też świadomi tego, że kontakt z trenerem powoduje, że przy pewnych zachorowaniach mogą próbować dochodzić roszczeń względem trenera. Więc naszym zadaniem jako takim komplementarnemu asystentowi dla trenera jest zabezpieczyć go przed tego typu roszczeniami.
Rozumiem. A ubezpieczenie podopiecznego trenera, to już nie chodzi o odpowiedzialność cywilną, tylko w ogóle ubezpieczenie. Czy też myślicie o tym?
Tak, to będzie kolejny krok, bo w kolejnym kroku chcemy opracować produkt ubezpieczeniowy dedykowany trenującym.
Mhm.
I tak chcemy wykorzystać to, że gratyfikacją dla trenującego ma być jego aktywność fizyczna, która obniża jego ryzyko chorób przewlekłych, co chcemy wynagrodzić poprzez obniżenie ceny typowych produktów ubezpieczeniowych, takich jak ubezpieczenie NNW czy na przykład ubezpieczenie na życie.
Mhm. A czy to ubezpieczenie, o którym mówimy teraz, dla tych osób, które są przedmiotem treningu, tak? Czyli dla osób, które trenują z trenerem, może być konkurencją dla tych wielkich firm ubezpieczeniowych, które będą ubezpieczały tego typu osoby? Znaczy każdego z nas, bo jeżeli chodzę na siłownię, no to i skorzystam z waszego ubezpieczenia, to może się okazać, że nie będzie mi potrzebne ubezpieczenie od dużej firmy ubezpieczeniowej.
Tak. I tak nie, bo <clears throat> my nie będziemy nigdy firmą ubezpieczeniową.
Mhm.
Tak naprawdę my poprzez współpracę z towarzystwami ubezpieczeniowymi wypracowujemy dedykowane produkty, gdzie ubezpieczyciel korzysta na tym, że ma dostęp do pewnych danych, tak? Ma dostęp do technologii, którą oferujemy. Natomiast my korzystamy na tym, że mamy wsparcie dużego ubezpieczyciela z dużym kapitałem, czyli bezpiecznego produktu. Czy tak naprawdę są to komplementarne działania. Jedynie mogą nie korzystać na tym ci ubezpieczyciele, którzy nie będą chcieli korzystać ze współpracy z platformą Podioom.